Dobra, idziemy.
Szeroko jest w miarę.
O, tu ktoś stoi nawet. Nie wiem, czy dobrze przestawiłem. O kurczę, odkryłem nową funkcję.
Jaką?
Że jasność mogę ustawiać teraz. Wystarczy podczas nagrywania w bok przesunąć i jest ta regulacja.
Ale jasna ta latarka, masakra.
A ją ładowałem. Świeżo ładowana.
O, opony doszły tylko.
Tak, nie było ich?
No nie było ich. Był tu ten mebel i jakiś telewizor, nie? Rozwalony.
Aha.
No, nic nie ma. Jakieś takie półeczki tu chyba z tego wypadły, nie? Z tego.
A, no z tej wąskiej szafy. Plum. Pułapka była. <laughs>
Co?
Dużo ogłoszeń. Już widzieliśmy te ogłoszenia chyba.
Ta.
Idziemy dalej zobaczyć. Latarnia. Nie wiem, nie pamiętam, czy ona tu była, czy ją...
Ona tu była, ale może założyli nową albo coś w tym stylu.
Może. Albo ktoś ją pyknął, bo jest obudowana.
Coś tu widać nowego? Zmywarkę ktoś rozpierdzielił, bo jej nie ma.
Rozwalona. Tak.
Dużo, dużo jakichś leży połamanych.
Jest jakby grilla, a plastików dużo takich chrupiących.
Dużo plastików wyłamane jest z tej nie ma jej.
Mhm. Tu są podzespoły. Czekaj, bo zerknij, może tu jest... Nie ma pompki.
Nie ma, już ją roztegowali.
Tam czujniki, ale nie chce mi się ich rozbierać, bo grzebania z nimi jest trochę niepotrzebnie.
Spalony śmietnik, potłuczone jakieś naczynia.
Okej, już nic.
To krzesło tam jest takie roztegowane, nie?
Mhm.
Ale możemy sobie pójść z drugiej strony, bo tam była ostatnio drukarka.
Tak. No i otwarty jest śmietnik. Skąd zamek się zepsuł, bo ktoś go zarypał. A nie, zamek jest spoko.
Ktoś go zarypał chyba.
Zamek jest tutaj.
Wkładki nie ma. Chleb spleśniały.
Ciup się.
Ciuchy, choinki.
Mhm.
O, ale garów, patrz.
Wow, poszły stare.
To jest chyba ta taka drylownica, a tam jest radio. Radiobudzik, patrz, na dnie.
O.
Ach, jak zwykle, żeby go wyjąć, to... A, i ekspres przelewowy, widzisz? Tam to czarne, nie?
Aha. No.
Czy my mamy coś w samochodzie takiego, czym można by to podważyć? Poczekaj, bo muszę sobie pomyśleć.
W sumie chyba... Nie, mieliśmy kiedyś taki hak dźgacz, pamiętasz?
W samochodzie, w bagażniku może coś jest takiego.
Tak, w samochodzie w bagażniku mieliśmy taki hak ze stalowym takim zębem do dźgania.
Gdzieś w bagażniku.
No właśnie, gdzieś w bagażniku, no.
O ile jeszcze jest.
A, jest tutaj.
A jest taki. To jest z tych prostych, to nie jest z hakiem. A jest z hakiem, to jest właśnie to.
Jest z hakiem. Ja nie wiem, do czego to jest, ale znaleźliśmy to kiedyś.
Znaleźliśmy to do przegrzebywania. No i to się nada.
Torby niestety nie mam żadnej, ale o, widzisz, to będzie zajebiste do tego.
Aha.
Bo ja sobie wtedy złapię za ten, o, i mamy radiobudzik.
Jest i radiobudzik. To wygląda nawet brudny.
To jest do raczej rozbiórki, nie?
Mhm.
To można zobaczyć, co to.
A, to jest tak. Ten maszynka taka do ciachania chyba ręczne takie. My mamy elektryczną, a tu jest model ręczny.
A to jest plastik, to nie ma sensu chyba tego brać.
Nie ma sensu. Tam nic ciekawego w sobie nawet. Jak kopanie kartofli normalnie.
No, trzeba zobaczyć, co w tym jest po prostu i tyle.
Mhm.
Ale w tym chyba nic więcej nie ma.
Nic.
Nie.
Nie.
To weźmiemy tylko ten radiobudzik, no.
Tylko ten budzik, co nie? Nawet nie wiem, co za marka jest jego. Ba.
No, bo ja nie widzę ciebie, że ty tak przełazisz koło mnie. Jakieś piwo tam jest wyrzucone.
Mhm.
O, jakiś wazon.
Treasure Island.
Wazon? Czy co to jest?
No jakiś pucharek, wazon, coś takiego tego typu.
Ale to jest plastikowe chyba.
O, ale gówno. A, zużyty taki plastik, no.
No. No. Ale gazet znowu. Gazeta Polska. Co to jest? Papier? A tu poduszki jakieś leżą.
No, poducha.
Poducha leży, no. No dobra, to tu już chyba nic nie ma takiego. O, patrz, jakieś ulotki ktoś wywalił. Całe pudło.
DOS.pl.
No. A ten jest jakiś taki mały.
Kurde, co se... Przydepłem se budzik, jakim cudem?
Nie wiem, to jest też jakiś gość niedzielny. Ktoś to jeszcze czyta? Jezu.
Nie widać nie, skoro wyrzucił.
No nie, tylko musiał to kupić, nie? Skoro jeszcze leży, nie?
Mhm. Mhm. A, antenę sobie przydepłem, bo tak one mają cienką antenę.
Wywożone było, bo mało jest.
Garnek jest na dnie, ale przypalony chyba z czymś.
Aha, stalówka. A z czymś, no. Komuś się nie udała sztuka kulinarna.
O, patrz, jest ten, ale bardzo usyfiony.
Aha, o nie.
Aluminiowy ten wąż.
Nie chce mi się tego. O jest, patrz, co tu się zrobi, no przyszło.
Rury są <laughs> kiblowe, widzisz?
Aha.
Ty, a czekaj, potrzymaj.
A tu jest reszta część. Trzymam.
Tak, to ja też co mogę złapać, czekaj.
Nie w oczy proszę, poświeć, tylko w dół.
Kurde, no ale ja mam też już jedną rękę mam zajętą.
No dobra, trzymam ci. Tu jest tusz od drukarki na dole.
Gdzie?
No tu gdzie trzymasz, widzisz?
Aha.
Toner.
No ale to one...
To jest tarczka
To są od tej maszyny.
od tej maszyny tarczki.
Chcesz je wziąć? One są z stali nierdzewnej chyba.
Nierdzewnej. No. Możemy spróbować wziąć. I kupę tych.
Weźmy całą tą torbę chyba. Bo ja nie wiem, jak tego wypakować, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
Coś tu widzisz ciekawego?
Nie, bo ciemno. Nie miałem jak poświecić. Nie, nic nie ma.
Ale tu jest syf, masakra.
To radio można do tego włożyć będzie nawet chyba, co nie? Radio jest gdzieś upaprane tutaj.
No wiem, no widzę. Włóż je tutaj najwyżej i ten, a te to można chyba... Denka od słoików to jest jako złom?
Jako złom stalowy zwykły, bo to magnes przyciąga.
No. O, i git.
Podaj. Wezmę.
Tu była ostatnio ta drukarka, nie?
Nie ma. Mhm. Tak. Tych jeszcze nie było patrzone. No to jest taka broń teraz potężna.
Może nikt do nas nie podejdzie.
No.
W sumie nie. O, drukarka? Nie, co to jest?
No w sumie już
No wygląda, jakby to była drukarka jakaś taka rozwalona.
trzymam.
Nie wiem, co to jest.
Duży element pralki jakieś. Gdzieś był jakiś, widzę. O, no to po lampce ktoś sobie remont.
Jakieś samochodówki chyba, wiesz.
Aha, może być.
Dobra, nie ma nic. Jeszcze mogę zobaczyć sobie do szkła, czy się coś tutaj... A, wywozili, bo mało.
Mhm. Mm.
Nie ma tych. Kiedyś czasem się zdarza, że w szkle są jeszcze jakieś szklanki, jakieś takie rzeczy czasem ładne są w tym, nie?
Mhm. Czasami ładne, tak. Mhm. No. To do bagażnika włożyć?
No, chyba.
Dobra.
Patrzę.
Ten to nam zamykają. Czysty jest. Kurde, co nagrałem.
Wśród...
<laughs> Nic, co? Coś było?
A co, chcesz, żebym cofnął?
Nie.
Coś tam stało, widzisz? Coś tam jest. Zobacz, co to.
Aha, z tyłu. Dobra.
Bo w środku to stało krzesło zamknięte, no ale...
Mhm. Gdzie jest lampka? Tu jest.
Jest, no. Idź zobacz.
Z tyłu coś tutaj. Nie. Po Blaupunkcie. Nic ciekawego. Ale pancerne drzwi zrobili. Niech ich cholera. A ten jest zabrany czy nie zabrany?
On tam daleko był, za tym paczkomatem gdzieś tam het.
Daleko był, co nie? Mhm. Kurczę, przez to świecenie świateł to nie widać.
Świateł tu nic nie wie.
Nie, nie ma go.
Nie ma go.
Nie ma. To teraz nie postawiam prędko.
Nie, nie ma go.
No, wyje nadal gdzieś.
Patrz, to jakiś budynek.
Też tak może być. Janosik mam włączony i cały czas mi załącza się ekran.
Światło?
Ekran mi się podświetla. Żeby...
Łopanie, powywożone chyba są.
A nie, koniecznie.
Mało, widzisz? Chyba.
Chociaż... Tak sobie trochę, co nie?
Jakoś posegregowane po dziwnemu.
Świecisz ty? Nie świecisz, świecisz. Nie wiem kiedy. No tak, no śmieci są.
No, nic nie ma ciekawego.
Czy balon taki jest duży? Co nie?
Aha. Z helem pewnie.
Mhm. To stary hel, bo już nie lata. <laughs>
Miotła jakaś. Tu jest wąż od odkurzacza. Ale odkurzacza nie ma.
No.
Odkurzacz jest taki, znaczy ten wąż jest taki, wiesz, brudny, biały, jakby po remoncie jakimś.
Mhm. Z tym zadziorem to normalnie jakbyś szedł. <laughs> No.
Komuś Za to, że nie segregują śmieci. Nie ma nic, wiesz, chyba nie będzie nic tym razem.
Mhm. Rzeczy...
Tam są jakieś ledy chyba, ale to nie wiem, czy to nie jest czasem kawałek.
Ledy też zauważyłem. A takie przy szafce coś przyczepione, no.
To nie jest jakiś tylko kawałek. A to jest taki tylko...
Podarte. Zniszczony fragmencik. Ło.
No, pani.
Nawet się wyjąć nie da.
Się nawet go wyjąć nie da, no.
Śmieci. No. Śmieci dzisiaj śmieciane. Nic.
Są dzisiaj prawdziwe śmieci w śmieciach. Kto by pomyślał?
Szok. Szok.
Nie ma nic ciekawego. Ale dziwne. W śmieciach są śmieci. <laughs>
No. To to słyszał.
Dobra.
O, pełno.
Pełno.
Dobra, trzeba.
No to tam jeszcze możemy do tych dwóch pójdźmy i...
Aha, tam chcesz? A no tak, jak jesteśmy tutaj.
Bo jesteśmy, a tam też czasami coś bywało.
Dobra.
Rzadko, bo rzadko, ale bywało.
Mhm.
Bym wbił w drzwi.
No.
O, łóżko już się rozleciało, chyba od wilgoci.
Mhm. Ktoś mu... I ktoś chyba zaglądał też do niego przy okazji.
Jakieś ciuchy, jakieś torta chyba ktoś wyrzucił bezowego. Bogato jest w tych śmietnikach, powiem ci. Tu też jest balon.
Gdzie? Tam leżał?
No tam leżał, taki sam pompowany, no patrz, tort tam jest chyba bezowy.
Aha. Też już nie lot. Ja, no.
Bogato jest w tych śmietnikach.
Tylko tego nie odsprzedamy chyba.
Nie.
Czysto tutaj, patrz, żadnych śmieci, gładziutko.
No właśnie widzę.
Jak walcowane.
Wywożone było, czy co?
Nie, nie do końca.
Nie. Ale też nie jest przepełnione.
Nie jest przepełniony, co nie? A, chyba był wywożony.
No chyba tak.
A ten jest ciężko określić, bo wywieźli pojedyncze wywożą, może oni po jednym wywożą.
Ciężko określić, bo jest jakoś... Tak. Nie wiem właśnie. No to byłoby...
Może nie były pełne, wywieźli... O jest. Zabrali może tylko pełen.
Wiadro jest jakieś.
Aha. Już jeden pełen zabrali, resztę zostawili może.
O, tu jest taki po jakimś alkoholu. Widzisz, taka skrzynka.
Aha.
To jest papier z tym, z metalem. Tu nic nie ma.
Mhm.
Nic.
Dobra, idziemy. Wracamy do auta, nie ma nic.
Telefon słabo świeci trochę, co nie? Taki nie jest za tęgą lampką. Coś ciekawego niż kolorki.
Nie, no patrzę ileś razy, bo nie widzę wszystkiego, no.
Aha. Mhm.
Nie jestem w stanie wszystkiego tak dobrze zobaczyć, wiesz.
Mhm. Wracamy do auta i pewnie do domu.
I do domu już, no. Już mi się nie chce.